Witam wszystkich. Wracamy powoli do Enshrouded i szukamy opowieści o zgniliźnie. Mamy jeszcze do odkrycia jednego z naszych towarzyszy, stolarza. I to już będą wszyscy z potrzebnych nam ludzi w wiosce. To tak mi się wydaje, mam nadzieję. Rzadki pierścień do many. Nie używamy many. Chociaż patrząc na to, jak łatwo się biega magiem, to myślę, że powinienem się tym zainteresować. Chyba są drobne problemy z położeniem tych rzeczy. O, ktoś tu do nas zejdzie. Włączyła się muzyczka. O! Szczury. Okej. Kłody drewna. No tutaj trochę śmieszne, bo gościu chyba sobie zmarł na kibelku. Tak. Trochę śmiesznie, trochę straszno. Zobaczymy, co jest tutaj. O, tu jeden pan się popsuł. To szczur. Mam jakiś gość. Rozwalamy sobie te beczki, te rzeczy, bo czasami, tak jak tutaj, trafia się resztka metalu, co jest bardzo nisko. Bardzo przydatne. No, robimy z tego strzały. Poza tym, że robimy z tego strzały, to robimy z tego też bardzo dużo różnych przydatnych rzeczy. O!
Więc nawet takie rzeczy bardzo się przydają. Tu mamy funfla. O nie. Dobra. On jest na górze. Wejdziemy do ciebie na górę, gościu. Weźmiemy bombę i weźmiemy z ciebie resztki metalu. Tam jest następny przyjemniaczek. Dobra. I tu następny. Ciemna noc się zrobiła w międzyczasie. Traktujemy cię z drewnianych strzał, bo takich zwykłych to mi szkoda. Dla takich nieudasów. Czy coś tu możemy dla siebie ciekawego znaleźć? Kowadło, ok, zaraz się naprawimy. Super. I tu jeden kolega. Resztki metalu. Coraz więcej skrzyń z wytrychem. Więc akurat resztki metalu się przydadzą. Naprawimy się i możemy iść dalej. O!
No nie zdążyłeś się wyszaleć, gościu. Resztki metalu. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Czy tu coś jeszcze dla nas będzie? Woda. Za daleko. Suszony fioletowy owoc. I więcej wody. Spójrzmy sobie na mapę. Tam musimy iść, czyli lecimy. O, tutaj jeszcze są. O, jeszcze jeden kolega. Wyszalej się, wyszalej się, na spokojnie. Chyba będziemy musieli trochę przestać szaleć z tymi potionkami. Czy przestać szaleć? No nie chciałbym teraz wracać z powrotem do obozu, bo tu oczywiście nie przyjdę tak łatwo. Tu coś wisi. Tam nie zejdziemy. Więc okej. Przejdziemy tutaj. Ocenianie tej odległości do tych rzeczy trochę mnie rozśmiesza. No dobra.
Okej. No i mamy... O! Dobrze by było coś zjeść. Tam mamy jakiegoś gościa. Dwóch, trzech. Okej. Tu mamy dziwny obelisk. A tutaj mamy... Pójdziemy najpierw tutaj. Zobaczymy, co tu jest. Pradawny obelisk. Twarz dotknięta przez płomień. Coś nieoczekiwanego. Ludzkość jest ulotna. Jak przemijająca chwila. Głęboki oddech, mrugnięcie okiem. A mimo swej śmiertelności udało jej się stworzyć ogień. Własny płomień, który zapłonie w obliczu nadciągającego świtu. Ciekawe. O nie, dobra. Tutaj się odwróć. Nie. Jezu. No, tutaj. Już? To była ta cała zgnilizna? Serio? Powieść o zgniliźnie. Nie, no, to ja taki kawał szedłem. Tylko po to, żeby przeczytać obelisk? Dobra, to chociaż złupię tych gości, to... Chociaż... Nie, troszkę mnie to wkurzyło. Ej, ale nie potrzebujemy włókna. Na pewno. I kamienia też nie potrzebujemy, więc można to wywalić i zbierać więcej rzeczy potrzebnych. Okej. Dobra, sznurek. Książka. Tekst na obelisku. Rzeczywiście na obelisku znajdują się takie same znaki jak te, które badaliśmy na gorejących pustkowiach. Wskazuje na to formalny styl pisowni składający się z logarytmów i sylabariusza, co potwierdza moją hipotezę. Niektóre znaki się powtarzają, a to z kolei sugeruje tematyczność lub ograniczone słownictwo. Lecz widzę tu także znaki, których nie było na wschodnich obeliskach. Czy to dialekt? Jak zwykle nie mogę rozszyfrować języka. Jestem zawiedzona, lecz nie zaskoczona. Lorin Cream. No dobra, Lorin, dzięki za info.
Poszukamy tu jeszcze ciekawych. O, mamy miksturę do przetrwania we mgle. Bardzo dobrze, gdyż chciałbym dostać się tutaj. I myślę, że będzie to, nie wiem, lepiej stąd? Tędy mógłbym przejść w jakikolwiek sposób. Czy nie? Pradawny stolarz. Tu też nie wiadomo, co to będzie. Wieczne zaklęcie. Musimy iść po tego stolarza. Boję się, że jak zacznę tutaj biegać we mgle, to się gdzieś wywalę na głupi łeb. A nie chciałbym tego zrobić. O, czy tutaj mamy kopalnię soli? Czy mi się tylko zdaje? Będziemy tu mogli jakoś... O! Plecak jest pełen. Może byśmy coś wywalili. Bandaże to powinniśmy zacząć używać. W razie czego przeszukaj. Niedbale ociosany kamienny blok. No i co? Znowu mam dużo punktów umiejętności. Może troszkę się... Kiedy atakujesz bronią do walki wręcz, twoja szansa na trafienie krytyczne jest zwiększona o 10. Mniej więcej HP. I chyba trzeba spróbować i po prostu lecieć tam. O, ale wpadłem w jakąś dziurę. Nie chciałbym wpadać w takie dziury. Ej.
O, nie wypadaj za mapę. Nie wypadaj za mapę. No i dobra, ha, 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 hi, hi, hi. Trzeba iść na górę. Tu mamy pana, którego możemy... A może byśmy się tak zabawili? Pyk, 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 pyk. No i wróciliśmy do punktu wyjścia, co mi się nie podoba. Myślę, że powinniśmy wrócić, zrzucić się i iść po stolarza tędy.
Got what it takes.
Co to za sprawa? No. Wysłuchaj mnie. Chciałabym zbudować stanowisko garbarskie, by móc wyprawić skórę, ale nie wiem jak. Być może ktoś na wyżynach koczowników ma odpowiednią recepturę. Założę się, że wyprawianie skóry jest znacznie łatwiejsze w tej wybielonej słońcem krainie. Nie ma tu zamieci, do których jestem przyzwyczajona. Może okoliczne łowczynie mają taką recepturę. Popytasz? Popytam. Zdobyto zwierzęce skóry. A co to? Każde włókno przenika jakaś zaraza. Skóra jest żylasta i porowata, już uległa przemianie. Ostatecznie mgła dosięga wszystkich, zwierzęta, żołnierzy, królów. Nasze kości łamią się tak samo. Proszę, pozwolę ci skorzystać z moich talentów łowieckich. Zaznaczę ją w twoim dzienniku. Pójdź moimi tropami i uwolnij ich.
Any new discoveries?
Sprawdź niepokojące plotki. Dziecię płomienia, doszły mnie niepokojące pogłoski. Coś straszliwego i groteskowego dzieje się w krainie wiosny.
Potworności związane z nadużywaniem eliksiru. Proszę, połóż kres tej władzy terroru, nim będzie za późno. Spoko. Ochrona płomienia. Dziecię płomienia, czy wiesz, czemu tak cię zwą? Stworzono cię wskutek ofiarnego paktu między pradawnymi i ludźmi. Dusza pradawnego płomienia pozwala ci bez przeszkód kroczyć wśród mgły, lecz jej blask nie trwa wiecznie. Dzięki tej mocy możesz odbudować świat bez względu na okoliczności. Mamy nową iglicę. Chyba zrobimy tą iglicę i po prostu będziemy mieli jak tu wracać. Jak tamta, ta też jest taka ogromna. Jak będziemy mieli jak tu wracać, to będziemy mieli łatwiej zrobić i stolarza, i ten punkt tutaj. Dobra. Jak zwykle na wejściu nic ciekawego, więc wchodzimy do pierwszego teleportu. Pewnie będziemy mieli parę ciekawych zagadek i dużo rzeczy do rozwalenia. Ale to dobrze. Akurat o, tam już widzę. Nie, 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 nie leć nigdzie na razie. Tu nie możemy otworzyć. Więc no jakby nie było, idziemy tam. Używamy. O. Drugi przycisk. Okej. Skrzyneczka. O, 30. No to są dwuręczne. Problem z tymi buławami jest to, że są one dwuręczne. Więc nie są takie zbytnio wygodne do użytkowania. Ok, otworzyliśmy te drzwi. Nic tu nie ma ciekawego. Rozwalimy to. Mikstura przetrwania we mgle. Spoko, biorę. I wjeżdżamy wyżej.
Wjeżdżamy wyżej i na spokojnie następne rozwalamy. Metalowa blacha, no świetnie. Przydaje się. Nie możemy otworzyć oczywiście. Woda, bierzemy wodę, napijemy się od razu wody. Siódemka. I napiliśmy się wody, no oczywiście. A. Dobra. Przycisk. Wspaniałe przejście. Ciekawe, czy mogę to rozwalić? Jest, mogę to rozwalić. Tu jest dużo maców. Pięknie, wspaniale. To jest kosmiczna siekiera, nie? Okropne to jest, że tak wszystko, ale no maców jest sporo. Zobaczcie, tutaj jest wosk, tutaj jest sól, tutaj są potionki. Więc jakby nie było. Coś mi się dzieje tu z głosem. Okej. Otworzymy. Za dużo rozwalam, czy coś? No bo... Okej. O, skrzynia. Skrzynia. Mikstura życia. Świetnie. No i mamy kolejne przejście. O, tu mamy jeszcze przycisk. Przycisk. No i teraz dobrze by było się tam cofnąć i zobaczyć, co tam było, prawda? No właśnie.
Okej, skrzynka. Przycisk. No dobra, to lecimy jeszcze wyżej. No i dobra. Wow, to mnie zjarało na odległość? Wysokość? Okej. No dobra. Ciekawe. Ciekawe. Co tu jest takiego?
Skrzynia. No okej, może być i skrzynia. Czyli tak, tutaj nic. I tutaj mamy kolejne zadania, tak. Możemy wejść tam na górę. No i okej, otworzyło nam się tam. Ja bym wolał zlecieć tam. No i następny poziom. Nieznane łąki. Dobra. Mamy kolejną iglicę. Nieznane łąki toną w chorobie, zatopione żółcią i zgorzknieniem. Zwalcz mgłę i odsłoń spokojne łąki, które się pod nią kryją. Pod rozkładem spoczywają niezmierzone ostępy nieopisanego piękna.